To jest silniejsze niż wszystko, co dotąd próbowałeś w walce z mączniakiem. Zwalczysz chorobę w jeden dzień. Pokażę Ci dwie mikstury, które musisz znać. Przygotuj większy słoik. Dodaj 3 łyżki siarki ogrodniczej. Siarka działa odkażająco, hamuje rozwój zarodników i wzmacnia odporność roślin. Wlej 1 litr wody i dokładnie wymieszaj. Proszek musi się rozpuścić. Przelej roztwór do opryskiwacza i pamiętaj, aby rozcieńczyć go z 5 litrami czystej wody. Tą mieszanką spryskaj liście. To skuteczna bariera ochronna przed mączniakiem. Regularny oprysk powstrzyma infekcję. Ale to nie koniec. Możesz również użyć tego białego proszku. Soda ma właściwości zasadowe. Tworzy środowisko, w którym grzyby nie są w stanie przetrwać. Dodaj sodę do opryskiwacza. Rozpuść dokładnie 50 gramów sody oczyszczonej w 10 litrach wody. Użyj tak samo jako oprysk. Dzięki tym dwóm miksturom twoje rośliny zyskają naturalną tarczę przed mączniakiem. Wzmocnisz odporność całego ogrodu. To rozwiązanie sprawdzi się przez cały sezon. Zawieś cynamon na gałązi drzewa. Szybko podziękujesz mi za ten patent. To prosty sposób, a niezwykle skuteczny. Zanim jednak to zrobisz, przygotuj cynamon. Połam laskę cynamonu na mniejsze kawałki i wrzuć do młynka. Zblenduj na drobny proszek. Cynamon ma silne właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze. Od wieków stosowany jest jako środek odstraszający. Do wysokiego naczynia wlej 300 ml gorącej wody. Dodaj zmielony cynamon i dokładnie wymieszaj. Teraz dodaj łyżkę suszonej lawendy. Jej intensywny zapach ma właściwości relaksujące i kojące dla ludzi, ale również działa odstraszająco. Gdy wymieszasz, pozostaw miksturę na godzinę. Po tym czasie przecedź przez sitko. Przelej płyn do butelki z rozpylaczem. Tym płynem spryskaj wszystkie miejsca, w których pojawiają się niechciani goście w twoim ogrodzie. Jednak to nie koniec. Weź kawałek kory cynamonu i przeciągnij przez nią sznurek. Zwiąż mocno końce, aby dobrze się trzymało. Zawieś na gałęzi drzewa lub innego miejsca. Ten sposób również działa odstraszająco na muchy i komary. Dodatkowo twój ogród będzie cudownie pachnieć. Wypróbuj sam i poczuj wyraźną różnicę. Zaskakująco skuteczny oprysk na szkodniki i choroby roślin. Połącz paprykę z czosnkiem, a twoje rośliny będą rosły zdrowe. Mszyce i inne szkodniki znikną, gdy spryskasz je środkiem na bazie chili. Dodając do tego czosnek, który ma właściwości antybakteryjne i przeciwgrzybicze, przygotujesz niezwykle skuteczny naturalny środek na choroby i szkodniki roślin, który jest chwalony przez ogrodników na całym świecie. Na samym początku przygotuj sobie 200 gram papryczek chili i 100 gram czosnku. Przekrój je na mniejsze kawałki. Następnie wrzuć je do blendera, aby rozdrobniły się na małe kawałki.
Przygotuj sobie garnek i wlej do niego 4 litry wody. Wodę musisz zagotować. Kiedy woda zacznie już się gotować, dodaj rozdrobnione papryczki oraz czosnek. Pozostaw składniki w gotującej się wodzie na około 7 minut. Po tym czasie wyłącz kuchenkę i pozostaw miksturę do ostygnięcia. Kiedy już wystygnie, przecedź ją przez sitko. Dodaj jedną łyżkę mydła potasowego lub płynu do mycia naczyń. Rozcieńcz ją w proporcji 2 do 1 z wodą. Najprościej mówiąc, wlej 300 ml mikstury i dodaj 150 ml wody. Tak przygotowaną miksturę przelej do butelki z dyfuzorem i spryskaj rośliny. Nigdy więcej nie zobaczysz na nich mszycy. To najsilniejszy naturalny środek na mszyce. Kiedy inne środki tylko zapobiegają mszycom, ten płyn radzi sobie z nimi nawet kiedy atakują już rośliny. Ale działa też na gąsienice, ślimaki, stonkę ziemniaczaną i mączlik. Aby przygotować ten naturalny środek owadobójczy, oczyść kilka ząbków czosnku. Czosnek ma właściwości grzybobójcze i bakteriobójcze, a jego silny zapach jest nielubiany przez owady. Oprócz czosnku obierz też cebulę. Moc tej mikstury zależy właśnie od ilości cebuli, którą dodasz. Czosnek i cebulę wrzuć do blendera. Dolej około pół litra wody i zblenduj. Następnie przecedź przez sitko, dodaj łyżeczkę pieprzu cayenne. Dla mszyc ten pieprz jest toksyczny. Poraża ich system nerwowy. Odstaw miksturę na jedną noc. Następnego dnia mieszanka jest gotowa. Dodaj jeszcze krople naturalnego mydła. Dzięki temu lepiej będzie trzymać się na roślinach. Przed użyciem rozcieńcz ją co najmniej litrem wody i spryskuj rośliny. Rób to raz w tygodniu, a przy ataku mszyc nawet 2 razy w tygodniu. Z każdym dniem mszyc będzie mniej. Znikną całkowicie po kilku dniach. Moja babcia stosowała ten magiczny składnik na mszyce raz w tygodniu. Tak zabezpieczała cały ogród. Chroni wszystkie rośliny przed mszycami i przy okazji bakteriami. Pokażę Ci dzisiaj dwa sposoby na stworzenie tej mikstury. W pierwszym sposobie potrzebujemy czosnek granulowany. Do pół litra ciepłej wody dodaj jedną łyżkę czosnku granulowanego. Dokładnie wymieszaj. Zapach czosnku nie tylko odstrasza mszyce, ale również mrówki, ślimaki, przędziorki i wciornastki. Pozostaw tą miksturę na 24 godziny. Po tym czasie przecedź ją przez gazę bądź filtr do kawy. Dodaj co najmniej pół litra wody, aby dobrze rozcieńczyć naszą miksturę. Na sam koniec przelej ją do butelki z atomizerem i możesz działać.
Możesz wykorzystać też inny przepis. Użyj świeżego czosnku, parę jego ząbków przekrój na pół i zblenduj, dodając troszkę wody. Czosnek dodatkowo wzmacnia układ odpornościowy roślin i pobudza wzrost roślin. Przecedź zawartość blendera przez gazę bądź filtr do kawy. Dodaj niecały litr wody i mikstura jest gotowa. Wystarczy przelać ją do butelki z atomizerem, aby wygodniej nam się ją aplikowało. Stosuj na rośliny, które chcesz chronić przed mszycami, regularnie, raz w tygodniu. Włóż do woreczków, zawieź w ogrodzie i spryskaj. Ten sprawdzony trik działa nie tylko na mszyce i przędziorki, ochroni twoje rośliny przed wieloma szkodnikami. Kiedy przychodzi wiosna, wszystkie rośliny w ogrodzie budzą się do życia. Jeśli nie zapewnisz im ochrony przed szkodnikami, za jakiś czas będziesz musiał z nimi walczyć. Mszyce na różach, drzewkach owocowych i innych roślinach to utrapienie każdego ogrodnika. Ale już wiosną możesz zapewnić im ochronę. Wystarczy ekologiczny trik, bezpieczny dla roślin. Dodatkowo chroni rośliny, nawet kiedy nie macie w ogrodzie i na działce przez kilka dni. Większość sposobów na mszyce wymaga stosowania oprysków. Trzeba je powtarzać, zwłaszcza po deszczu, bo oprysk przestaje działać. A ten sposób nie przestanie działać, nawet po deszczu. Wręcz odwrotnie, deszcz działa na jego korzyść. Jest niegroźny dla środowiska. Co jest tak rewelacyjne? Szare mydło. Każdy ogrodnik i działkowicz zna jego skuteczność w walce ze szkodnikami. Ale mało kto używa go w ten sposób. Rozdrobnij szare mydło na kawałki. Uszykuj skrawki materiału ze starego prześcieradła czy ściereczki. Zapakuj w nie kawałki mydła. Zawiąż takie pakunki na drzewach i krzewach, na których co roku zwalczasz mszyce. I spryskaj. Mokre mydło intensywniej pachnie. Będzie odstraszać szkodniki, aż deszcz go do końca nie rozpuści.